Jest. Cześć kochani, Zima. Zima o, opowie, opowie o czym opowie.
Dziś, <laughs> dzisiaj będzie krótko, bo mi się po prostu nie chce. Jesteśmy, no tak jak już tam gadaliśmy wcześniej, po, po dwunastu godzinach nie, niezłego treningu. E, ale co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, to za każdym razem jak puszczam filmik, ewentualnie wymyślamy jakieś nowe ćwiczenie, to sobie zawsze mówię, że muszę powiedzieć, żeby jak znajdą się naśladowcy, to żeby byli świadomi tego, że, że, że te ćwiczenia być może prosto wyglądają do zrobienia, ale e, nie powinny to robić osoby, które, które no mają to doświadczenie strzeleckie bardzo, bardzo, bardzo słabe, tak? Czy, czy mizerne. Bo różnie to bywa, różni, różnych ludzi się spotyka na strzelaniu i poziom, poziom wyszkolenia naprawdę jest różny, także krótko, zwięźle i na temat. To te wszystkie na, nasze ćwiczenia stormsowe, które robimy, staramy się, żeby one były no, jak najbardziej realnie odzwierciedlały sytuację niebezpieczną. E, niebezpieczną. Okej, gro ćwiczeń robimy na, na tych naszych pistoletach treningowych, gdzie można sobie pozwolić na, na błąd. E, I to jest jakiś tam etap, e, który, przez który każdy ćwiczący przechodzi. No i tam może błąd sobie, na błąd może sobie pozwolić. Niestety no, nie można błędu zrobić w momencie, jak e, zaczynamy się bawić w rozwiązywanie sytuacji niebezpiecznych, e, mając broń z podpiętym magazynkiem, tudzież już jest przeładowana, bo takie te przeładowana, tak, też, też robimy tego typu ćwiczenia, ale naprawdę to są ćwiczenia bardzo niebezpieczne i zanim zaczniecie nas małpować, yy, naśladować, yy, zastanówcie się, czy, czy dacie sobie z tym radę, żeby później nie było, że, że nie było żadnego ostrzeżenia pod filmikiem i tak dalej, i tak dalej. Yy,
To chyba co, co tam już tam z tego co widziałem, to chyba już tam <clears throat> co niektórzy ta, ta, tactical instruktorzy już tam widzę jakieś widzę jakieś dziwnie, dziwnie znajome ćwiczenia widzę.
Znaczy coś tam, coś tam, być może coś tam, coś tam, coś tam, coś tam się, coś tam, ktoś tam, coś tam kombinuje, no wiadomo, tutaj nikt patentu na to nie ma. Można to, <laughs> jeśli ktoś uważa, że jest w stanie to zrobić bezpiecznie, no,
Ale to widać, że to jest taka próba skalkowania, ale że nie bardzo, wiesz, że wiedzą, że dzwoni, ale nie, nie bardzo w którym kościele i to wygląda tak.
no, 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 no to wygląda sztucznie, bo osoba, która nie ma doświadczenia, ma tylko doświadczenie teoretyczne pociągnięte z internetu czy gdzieś z jakiegoś szkolenia, Eee, no to no niestety, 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 no to te ćwiczenia, które pokazujemy, to są, to są, to jest efekt końcowy wszystkiego, całego, całego, całego zadania, który ma strzelec, które ma strzelec wykonać.
Ach, to cząstkę też, nawet samej teorii, bo nawet nie całe.
I wy nie widzicie przede wszystkim założenia taktycznego tego, tego ćwiczenia, no z przyczyn oczywistych, tak? No nie sprzedaje się wszystkiego, wszystkiego, no, całego swojego, jak to mówią, a po amerykańsku know-how, how know, how, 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 how know.
Know-how, tak jest. Też, też znamy te obce wyrazy.
Eee, no i w zasadzie tyle chciałbym, chciałem wam, chciałbym wam powiedzieć na temat właśnie tego małpowania i kopiowania. Żebyście byli świadomi tego.
No niestety, żeby zrobić dobrą kopię, to trzeba w pełni znać oryginał. No bez znajomości oryginału, no to ta kopia będzie taka, no, no, no patykiem po wodzie pisana. Niby wygląda tak, przypomina wyglądem to, co trzeba, ale znaczenie, znaczenie będzie zupełnie inne. Także uważajcie dla własnego bezpieczeństwa, yy, wychodząc na trening gdzieś tam, a bo do tego mam bliżej, a w sumie robi to samo. Yy, no nie, nie, nie robi to samo. Nie robi to samo. Yy, to tyle. Także yy, no, jako zima rzecze, rośnijcie w siłę, bawcie się dobrze.
I kopiujcie mądrze. Jeśli kopiujecie, to kopiujcie mądrze.
Tak jest. Tak jest.
Nic na siłę. I słuchajcie, telefon do mnie znacie, jeśli chcielibyście. Ja z chęcią przyjadę i...
Powiedz od razu, bo mogę zapomnieć o, o tym, o umieszczeniu, o, o umieszczenie tam pod spodem w, w, w tym i, i, i wiesz, a tak powiesz już teraz i kto chce,
O numerze? O, num- o numerze? Ale to telefon mam? Numer telefonu powiedzieć?
no to czy ja go podam w opisie, czy tutaj, to
No to jeden ciort, nie?
no, no tylko, że tam mogę zapomnieć, nie?
No to pięćset dziewięć cztery siedem sześć zero czterdzieści dwa. Zima zaprasza do konwersacji i z chęcią się podzielę swoimi, swoimi e, spostrzeżeniami, swoimi informacjami.
No tylko po drodze do Wałcza, bo teraz stamtąd wracamy, ale jadąc tam, to dzwoniły dwie osoby, miały pytania, coś tam, czy szkolenia, a o wykonanie czegoś, także no śmiało, śmiało.
Śmiało dzwońcie, pytajcie się.
Śmiało, tak.
Lepiej, lepiej słuchajcie się spytać, niż iść coś zmałpować na strzelnicy i zrobić sobie krzywdę. Bo powtórzę to jeszcze raz, to nie są łatwe ćwiczenia. Te ćwiczenia, efekt końcowy tych ćwiczeń to jest, to jest właśnie efekt mojego całego wyszkolenia strzelecko-taktycznego, które, którego wam niestety brakuje.
Tak jest.
No przyzna, trzeba przyznać. I nie ma co tutaj fisiować i bycia komandosem. No takie są realia. Ja w życiu nie będę super strzelcem sportowym, no bo nie będę. Ale za to w taktyce, coś o tej taktyce wiem i I mogę wielką przyjemnością się podzielić z wami swoim doświadczeniem.
Także
Oczywiście na treningu najlepiej, tak? No bo
zerkacie na kalendarz, na stronę force on force kropka p l, na Storms Poland i na Facebooka Stormsowego. Tam macie szkolenia, kiedy, jakie są najbliższe z takich większych. Pełny program Dobry, Zły, Brzydki to jest dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty marzec. Eee, I później eee,
no później czwarty, piąty kwiecień mamy
właśnie w, tutaj w, Wa-, w Wałczu, czy też w pobliżu Wałcza, Strzelnica, Rudnica, eee, Tomasza Krupienki.
w Wałczu. Bardzo ciekawy obiekt, fajny obiekt.
Program Dobry, Zły, Brzydki, Ulica i Dobry, Zły, Brzydki Tacticool.
Taktyczny.
Także w ciemnych okularach, w pełnym szpeju, z saltami z Matrixa i tak dalej. Będziecie, będziemy, będziecie śmigać,
Oczywiście wszystko z rozpoznaniem celu, tak? Bo, bo to, to nie to, że żołnierz nie musi rozpoznawać celu, żołnierz też musi rozpoznawać cel. Także jak chcesz się bawić w komandosa, to baw się tak, jak powinieneś się bawić. Z rozpoznaniem celu.
a nie jak ci się wydaje, że robi komandos.
A nie, to, nie, a nie, a nie tak jak John Rambo robi, albo Arnold Schwarzenegger. Aczkolwiek lubię Arnolda Schwarzeneggera.
Tak jest, tak jest. Także kochani, widzimy się. Miłego dzionka, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.
Trzymajcie się w chaosie, pamiętajcie, jest uporządkowanym siła. Heja.